Chciałabym Wam powiedzieć, że jutro mi się kończy kwarantanna i drukuję kolorowanki z dzieciństwa. Jak Peppa czy My Little Pony. I zaraz Wam pokażę, jakie to są. Dobra, wybrałam 5 bajek. Dobra, pewnie każdy pamięta te 5 bajek z dzieciństwa. Najpierw mam Mini. Jak byłam mała, to zawsze u babci oglądałam tą bajkę. Kubusia Puchatka nie często oglądałam, ale bardzo lubiłam też go oglądać. Później mam <laughs> Świnkę Peppę, to co ja cały czas lubiłam bardzo oglądać. Później mam My Little Pony, tak, to też. I wszystkie odcinki właśnie, wszystkie obejrzałam. I tu, znaczy to nie są, to jest, to chyba są jakieś dodatkowe, bo ja tych kucyków nie znam za bardzo. Albo po prostu, no nie wiem, no są takie świąteczne, no może to są jakieś dodatkowe, a może nie, bo już nie pamiętam tego, oglądałam ją kilka lat temu. Nie wiem, 5, 6, 7, nawet 8 może. No i to dzisiaj wszystko na dziś. W następnym odcinku możecie się spodziewać serii halloweenowej, bo za 6 dni już mamy Halloween. Pa! Do zobaczenia w następnym odcinku.